Zasadził wójt nasz rzepkę w ogrodzie. Chodził tą rzepkę oglądać co dzień.
Na wójtowej roli studzieneczka stoi. Nie widać, nie słychać kochaneczki mojej. Nie widać, nie słychać kochaneczki mojej. Czy ty się nie wstydzisz, czy ty się mnie boisz?
Wyrosła rzepa jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie wójt nasz rzepę nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał wójt nasz na pomoc radnego.
Ja złapię rzepkę, ty ramienia mego. I biedny wójt nasz z radnym niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Radny za wójta, wójt chwycił rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał sołtys.
Jak mnie kochasz, to mnie bierz, mówiłam ci to nie raz. Bo mnie kocha cała wieś, a ty dopiero teraz. Jak mnie kochasz, to mnie bierz, za jedną szklaneczkę wina. Bo mnie kocha cała wieś, sołtys i jego rodzina.
Sołtys przyleciał, złapał radnego, radny za wójta, wójt znów za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał sołtys na pomoc księdza.
Jestem księdzem, księdzem, księdzem. Mam miłosierdzia orędzie, mam Ewangelię, idę głosić ją wszędzie, wszędzie, wszędzie. Chcę być Chrystusa narzędziem, chcę być Chrystusa narzędziem. Jestem księdzem, księdzem, księdzem. Mam miłosierdzia orędzie, mam Ewangelię, idę głosić ją wszędzie, wszędzie, wszędzie. Chcę być Chrystusa narzędziem, chcę być Chrystusa narzędziem.
Ksiądz za sołtysa, sołtys radnego, radny za wójta, wójt znów za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Z pomocą przyszedł strażak nieboże. No, może wreszcie on nam pomoże.
Chwycił za księdza, ksiądz za sołtysa, sołtys radnego, radny za wójta, wójt znów za rzepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Chyba weźmiemy jakąś kobietkę. Najlepiej z koła gospodyń wiejskich, bo one mają siły nieziemskie.
Nasze babki super są. Słodkie jak weselny tort. Nasze babki super są. K G W to jest to. Polskie dziewczyny to temat rzeka, bo każdy facet na taką czeka. Co prasuje pięknie koszulę, do stołu obiad przyniesie czule. Mówią, że ludzi dobrych już nie ma, jednak daleko szukać nie trzeba. Wystarczy spojrzeć na nasze damy, żony, kochanki, teściowe mamy. O, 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 nasze babki super są. O, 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 słodkie jak weselny tort. O, o, nasze babki super są. O, o, K G W to jest to!
Złapała pani się za strażaka, strażak za księdza, ksiądz za sołtysa, sołtys radnego, radny za wójta, wójt znów za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Zróbmy coś razem dla Kamianki. Stowarzyszenie, tam cudawianki. Młode dziewczyny z werwą, z zapałem. Wyrwiemy rzepkę wspólnym udziałem.
Tutto uguale, tutto uguale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei D J. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco, è un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, festival parco, la cassa dritta, ti sto cercando ma è nebbia fitta, ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco.
I tak złapały koło gospodyń. One strażaka, strażak za księdza, ksiądz za sołtysa, sołtys radnego, radny za wójta, wójt znów za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. No, przecież mamy grupę piłkarzy. Interkamianka niech się odważy.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh. If you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa.
I tak piłkarzyk łapie kobietkę. Ona K G W chwyta dyskretnie. Koło gospodyń łapie strażaka. Strażak zaś księdza, ksiądz za sołtysa, sołtys radnego, radny za wójta, wójt znów za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Szedł sobie drogą mieszkaniec wioski, po chleb do sklepu i papieroski. Pomóż nam, bracie, w tym przedsięwzięciu. Walczymy z rzepą od godzin pięciu. Wyrwiemy rzepę z połem, siłami. Radość i zgoda zostanie z nami. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na wójta, wójt na radnego, radny sołtysa przywalił sobą, sołtys na księdza, ksiądz na strażaka, strażak kobietkę gospodyń wiejskich, kobietka gniecie stowarzyszenie, ono piłkarza Interkamianki, ten zaś mieszkańca naszej wioski.
Z całej tej bajki morał wynika, że nasi mieszkańcy to fajna klika. Czasem się kłócą, plotkują, piją, ale ze sobą wspaniale żyją. Nad wszystkim czuwa wójt, sołtys, radny, by we wsi panował porządek prawny, by każdy czuł się bezpiecznie, miło, by wszystkim w Kamiance dobrze się żyło. Przedstawię teraz Państwu osoby, które